Witam Was, kochani widzowie, z tej strony Klejnot, 19 października, niedziela. Mały update. Zobaczymy, co tam w mojej szklarni słychać. Co tutaj urosło. Tutaj sadzone było bardzo późno, bo z końcem sierpnia, ponieważ ja tą szklarnię wybudowałem tak późno. I co przez taki ponad miesiąc mi zdążyło urosnąć. Tutaj mamy tymianek. Tutaj jest pietruszka. Tak dość słabo. Tu jest to jest majeranek. Szałwia. Tutaj też tymianek bardzo ładnie. Koperek. No a tu mamy oregano. Mięta. No tutaj miała być chyba lawenda, ale nie puściła, nie? A tutaj mamy tak, bazylia, dwie kolorki, taka modra i taka zielona. Pietruszka to jest, naciowa, bardzo ładnie. A pomiędzy nimi sałata. Pomiędzy tą pietruszką. I sałata, jak widać, mega gęsto, bardzo pięknie. Takiej gęstej sałaty nie widziałem. No to, także jak na tą porę roku, jak na 19 października, to całkiem zielono, całkiem ładnie, nie? No tutaj mamy o, bardzo ładną rzodkiewkę jeszcze. Tak. Z rzodkiewką, sałatą to akurat nie ma problemu, nawet tak późno. Tutaj jest pietruszka, dość okazała. Także mimo takiego późnego czasu jeszcze coś zdążyło tutaj mi urosnąć w tej szklarni. A zobaczymy, jak tam na grządkach wygląda. O, to jest rukola. Tak samo sałata. No i cebulka. A tu mamy pietruszkę naciową francuską. Tak pomalutku sobie rośnie, ale ona jest raczej odporna na takie mrozy. No i bardzo ładnie koper włoski. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do następnego.